Cześć kochani!
Cześć kochani!
Witajcie! Dzisiaj na kanale jest Karolina, nasza ukochana, ulubiona youtuberka.
Hejka! Nagrywamy to po raz kolejny, bo <laughs> nie mogę.
No słuchajcie, bo właśnie nagrywamy to drugi raz, dlatego że nie włączyłyśmy kamery.
Coś jest nie tak dzisiaj technicznie, ale na szczęście nie otworzyłyśmy jeszcze kalendarza.
Ja jestem taka.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a happy.
Dzisiaj będziemy otwierać we Vlogmasie kalendarz adwentowy, bo ostatnio bardzo Wam się podobało, a Karola ma trochę tych kalendarzy, jeszcze jej zostało.
I muszę to wszystko nagrać jeszcze.
O dziewiętnastej na kanale Karoliny jest premiera i tam otwierałyśmy, możesz pokazać w sumie, Rossmanna.
Kalendarz Rossmanna. Więc koniecznie zapraszamy Was y, też na wspólne czatowanie.
Tak, będziemy razem na czacie i koniecznie dawajcie znać, jak Wam się podobało. Było bardzo ciekawie, odsyłam Was na kanał Karoliny, bo tam jest bardzo dużo różnych kalendarzy, testów, także każdy znajdzie coś dla siebie. Holly, które uwielbiam, to są moje ulubione filmy.
Dziękuję.
I dzisiaj będziemy otwierały kalendarz z Balei.
Tak.
Proszę, Karola.
Ja mam zacząć, tak? Czyli y, dalej...
Tak, znaczy powiedz coś o tym kalendarzu.
E, tak, kalendarz jest Balea, kosztował piętnaście euro, niecałe, więc jest to całkiem niska cena.
Mhm.
Balea to jest taka marka dosyć tania e, z drogerii D M, czyli z tych drogerii, które są dostępne w Niemczech, w Austrii, w Czechach chyba z tego co wiem.
Mhm.
Dużo widzów mi pisze, że lubią tę, tę markę, e, jakby rodzimą D M-u, ponieważ jest to marka tania, a dosyć fajna, mają dużo żeli pod prysznic, takie jakieś pianki pod prysznic, takie zamienniki Ritualsa, takich droższych marek.
Tak.
Fantastyczne zapachy i zawsze Szusz właśnie mnie zaraziła tą, yy, tą obsesją na temat yy, drogerii D M i zawsze jak jestem w Niemczech czy w Austrii, to wiecie, to ja całą rodzinę, czekajcie, bo ja muszę wejść do D M-u i muszę nagrać haul w ogóle. Mhm.
Tak, właśnie zawsze już pokazuję na swoim kanale zakupy z D M-u, jak gdzieś jedzie.
Tak.
Tak.
Ale wiesz co, widzki mi piszą, które faktycznie tam mieszkają, że, że to jest ich ulubiona drogeria, że jest fajniejsza niż Rossmann, bo to jest trochę taki, wiecie, zamiennik albo konkurent Rossmanna na rynku tym właśnie zachodnim.
Mhm. I co, są tańsze produkty w D M-ie niż w Rossmannie?
Wiesz co, są chyba porównywalne do Isany, tak mi się wydaje, ale są takie chyba fajniejsze właśnie, jeżeli chodzi o zapachy i takie różne edycje limitowane, są wakacyjne, różne z palmami, kokosowe, jakieś, wiesz, ananasowe, różne takie fajne rzeczy.
Okej. No to spoko. Mhm.
Co roku coś innego, no i właśnie mają co roku kalendarz. Otwierałam kalendarz męski z Darkiem i był fantastyczny, bo były bardzo duże pojemności, więc liczę, że tutaj też będzie fajnie.
O. W sumie te okienka są całkiem spore.
Zobaczymy. No.
Ja też wiem, że bardzo wiele z Was pisze mi bardzo często o Balei, że lubicie te kosmetyki i dużo dziewczyn generalnie lubi te kosmetyki. Bardzo ładna szata graficzna, podoba mi się.
Tak.
Myślę, że to może być fajny pomysł na prezent.
I jest w formie takiej walizki.
Był oczywiście zafoliowany ten kalendarz. Zdjęliśmy już folię i teraz będziemy otwierać. Proszę bardzo.
To co, ten kto otwiera, ten, za ten zabiera.
Cześć, mama!
No czekaj, bo nie mogę znaleźć okienka.
Co otwiera, ten zabiera. Wszystko jest twoje, no co ty?
Nie, nie, dzielimy się, dzielimy się, nie ma tak, podzielę się. Time for some glam. I to jest body oil, to fajnie, bo ja lubię olejki do ciała. I to jest jakiś olejek i jestem ciekawa, jak pachnie.
Mhm. Jak pachnie?
U, i ma, zobacz, drobinki.
No bardzo ładnie pachnie. Tak kobieco.
Mhm, bardzo delikatnie.
Kobieco, dziewczęco.
Fajnie.
Nie ciężko.
Lubię olejki do ciała. Bardzo lubię.
Hmm?
Co wieczór. O, jak on pachnie!
I lubię na mokre.
Powąchaj teraz. Jak piernik.
Wow.
Jak super.
Rzeczywiście.
Jak ciasteczko takie.
No, rzeczywiście yy, przebija się jakaś taka nuta.
Takie cukrowe ciasteczko. Fajnie.
Christmas time.
Christmas time.
Dobrze, dwójeczka. No i fajnie, że nie potrzeba tutaj żadnych narzędzi, prawda?
Tu masz od razu.
Ile narzędzi y, zużyłaś na kalendarzu, tak?
To jest kilka <laughs> penset. U, coś dużego. A co to?
Jezus. Wiecie co? Wiecie co mnie najbardziej denerwuje? Że jak my zaczynamy jakiś kalendarz, ja zawsze mam gorsze okienka. Karolina mnie zaprasza do siebie na kanał, to ja zaczynam. I ja zawsze mam gorsze. Teraz ona zaczyna i ona ma lepsze. No ja nie wiem, jak to jest.
Czekaj, bo to dopiero drugie okienko, nie jest jeszcze tak źle. Dostałaś sól.
It's a magical time.
No ten sam zapach pewnie.
Sól.
Słuchaj, dzisiaj się zrelaksujesz, pójdziesz do domu, wszyscy pójdą już spać, a ty sobie zrobisz kąpiel i nasypiesz tą sól.
Tak.
Proszę cię, zrób to.
<laughs> Zrelaksuję się.
Proszę, nagrać to na Instastory.
Moje... Tak, super. Moje dziecko ma rotawirusa. Na pewno się zrelaksuje.
Na pewno.
Wypoczęta i spałam, naprawdę, tak.
I radosna.
I nie, nie piorę co chwila.
Trójka, coś też małego, ale to jest, ale jak to wcisnęli w ogóle, to jest maska Moon Milk Maskę z migdałem.
Pościeli. Wow. Migdał, jaki to masz piękny akcent niemiecki.
Przestań. Do cery normalnej, z, właśnie z tym migdałem.
Ja. Fajne, fajne opakowanie.
Także taka podwójna. Fajnie, że są podwójne, a nie pojedyncze, to mi się podoba.
Właśnie jak ten kalendarzyk.
Okej? Daj przytrzymaj.
Cztery. Też małe, coś małego. Pilniczek znając mnie.
Uuu, lipen.
Nie.
Uuu, lip, lipen.
O, Lippen. Wypada mi coś. Jestem, sorry.
Lipen.
Lippen, it's a magical time.
Maskę.
Overnight Lippen maskę. No i co?
Wow, to jest, wiecie, to już jest coś fajniejszego. Ciekawe. Pewnie takie, wiesz, gęste.
Co?
Super, lubię takie produkty. Mm, będziesz sobie na noc smarowała lipen maskę.
Mm.
Mm.
Ładnie pachnie. Ale świeżo.
Mhm, w ogóle fajnie pachną te, te kosmetyki.
Świeżo, świeżo.
Co ja szukam? Piątki? Nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie widzę, nie widzę.
Proszę, ja ci podtrzymam.
Piątka, piątka, jesteś tu. Gwiazdko nasza, spadłaś mi.
Oj, oj. A myślałam, że to się wylało, a to folia.
Nie!
Ojej.
I to jest, słuchaj, shea butter, krem dusz, czyli pod, y, do kąpieli.
Bardzo ładne opakowanie.
Ale małe są, Fa- męskie były większe, wiesz? Jestem trochę na nie, jeżeli chodzi o to opakowanie. Tamte były większe.
Nie, ja nie lubię takiego zapachu.
Nie.
Taki sztuczny zapach.
Ten jest nieładny, naprawdę.
Taki sztuczny to nie zapach.
Szóstka, szóstka.
No. No, to zawsze tobie przypada szóstka.
No to przykro mi, teraz tobie przypadła szóstka i musisz... A co to jest badziew?
Już tu ja mam pecha, ludzie.
To są jakieś do kąpieli pewnie.
Przysięgam. No Jezu, i jakieś czapeczki, kurczę. To nawet koloru ani piany nie zrobi. <laughs> Jej.
Ale dziewczynki się ucieszą.
Mhm. Konfetti do wody. No na pewno się ucieszą.
No, no, a nie? To będzie dla nich.
Do nóg. Jak do wanny to wrzucisz, to co tam będzie widać?
No nic.
Nic, prawda?
Nie widzę siódemki. Dobra.
Przepraszam cię, pociągnęłam cię za włosy.
To siódemka. Czekaj.
Sieben.
Coś pod oczy. Augen Makeup to do zmywania oczu i jest to małe, nie wiem, jestem trochę zażenowana, że są takie małe, bo naprawdę facetowe były strasznie duże te pojemności.
O, bardzo małe.
To były takie, wiesz, te butelki.
E, to jest do demakijażu? To to, co było w Rossmannie, na przykład pojemność.
Tak, i to samo było...
Może bym tak
No, jest różnica, w Rossmannie była fajniejsza.
Dobra. To teraz mamy osiem, tak?
Mhm.
Where is it?
Na środku, na różowej bombce.
Widzicie? A, a tutaj w ogóle coś jest napisane. Oh, hello.
Oh, hello!
Let's do this. No, let's.
Let's do this.
Let's do this. It's a magical time.
Let's do this.
No dobra, nie wiem, co to znaczy.
Gesicht, to nawilżanie cery. Matujące, matierender.
Plekt. To dla ciebie.
Tak, do matu... Nie lubię takich rzeczy, których nie znam.
Nie?
Nie użyję tego.
Trzeba wrzucić do skrzynki dla rodziny, na, do quizu świątecznego.
Tak, do quizu.
Daj, bo ja się patrzyłam.
Dziewiątka. A już mam.
O, no wiedziałam.
Znowu mam jakieś mleczko.
Wiedziałam, że...
Har! Do nawilżania włosów magiczny spray.
O.
Uwaga, robimy test na żywo.
No.
Nawilżamy włosy, test na żywo tego mleczka.
Ciekawe, jak pachnie.
Mmm, tym ym, migdałem, migdałem.
Piernikiem?
Nie? Nie lubisz takich zapachów?
To znaczy lubię, ale ten, ten jest taki duszący.
Ah, mi się podoba. Ja lubię taki kokos i taki migdał i takie...
Mi to pachnie jak taki olejek do ciasta z migdałowy.
Tak, ładnie. Nie podoba ci się? <laughs> Ja lubię tak.
Nie, wolę taki trochę delikatniejszy, zbyt duszący dla mnie.
No i coś nam się przerwało i nie wiem, czy dobrze nagrałyśmy.
Dziesiątka. It's a magical time. Vanilla. Body butter.
Ładnie. Podoba ci się, czy nie?
Nie.
Nie. <laughs> Ale jesteś wybredna.
Nie mój kol-, jest ten zapach.
Słuchajcie, jedenastkę już otworzyłam, bo no tak jak mówię, coś tam się przerwało.
Przerwało nam się, ale wydaje mi się, że to się akurat jedenastka się nagrała.
No nie wiem, w każdym razie Q dziesięć Balea Winternacht Krem, czyli zimowy krem na noc.
Ale powiedz.
E, po prostu taki malutki kremik, trochę inspirowany tymi z Nivea Q dziesięć, wydaje mi się, bo Nivea była pierwszą marką, która wypuściła Q dziesięć w ogóle.
Tak.
Ale spoko, to jest zawsze spoko. E, taki mały krem, przynajmniej nie jakaś taka próbka, wiesz.
W saszetce, tylko w pudełeczku.
E, tak, i ty teraz dwunastkę masz otwier- otwierać.
Nie, to ty teraz otwierasz.
Nie, bo ja jedenastkę otworzyłam, teraz ty. Ja otwierałam przed chwilą tu, kremik. Nie kłóć się ze mną, teraz ty dwunastkę otwierasz, tu masz.
Aha. Przepraszam.
<laughs> Paulina się zagubiła.
dwanaście. A tak, twoje urodziny.
Moje urodziny dzisiaj ty otwierasz i...
Winter shampoo.
A, uu.
You can kiss me, you can hold me, but don't touch my hair. Okej. Okay. Rym. Super rym.
A dlaczego Winter Shampoo, że ma taki zapach zimowy, czy, czy że ma działać inaczej?
Yy.
Mm.
Taki, wiecie co, pachnie jak dla mnie szampon dla dzieci.
Nie, a mi się kojarzy z jakimś takim, yy, jakby to był taki kompot.
Kompot?
No, <laughs> kompot.
Kompot w, w połączeniu z sokiem wiśniowym, takim sztucznym.
Tak, dziwne, nie?
O, <laughs> mieszanka.
Dziwny zapach.
Opis zapachu.
Trzynastka. Ojej, dobra. W trzynastce mamy Winterspülung i znowu nie wiem, co to jest, bo to jest pantenolem i to do włosów.
No to ładnie wygląda.
Bo już poprzednio to miałyśmy.
To do włosów? Z pantenolem?
Tak, to był ten szplung, szplu, szpulung.
Ale zauważyłam, że te zapachy są ładniejsze, te opakowania.
Tak, chyba tak.
No to ty się doczytaj, co tam, co to znaczy, a ja otworzę czternastkę.
No ja to, wiesz co, podejrzewam, że to jest jakaś odżywka, ale nie mam pojęcia. Chyba odżywka.
Hmm.
Zimowa.
Peeling.
Do ciała?
Do ciała.
Cukrowy.
Pod prysznic.
Dusz peeling. A pokaż, tam na dole jest napisane. Eee, z hibiskusem.
Mm.
Mm, ciekawe jak pachnie.
Mm, całkiem spoko, ale wyczuwa się taką sztuczną nutę.
Pachnie tak jak to poprzednie. Tak jak tamto przed chwilą, ten szampon. Podobny zapach.
Pokażę wam.
Sprawdź, czy jest cukrowy, czy jest taki, wiesz.
To nie jest cukrowy, taki jakiś gl... A, nie ma fokusa u ciebie, to jest blisko.
Pokaż, zobaczymy, czy to jest naturalny, czy nie. Już zaraz to zbadamy. Yy...
No, zaczyna się pienić.
Mhm. Nie wiem, z czego są te drobinki, powiem ci szczerze. Jakoś nie jestem w stanie stwierdzić.
No na pewno nie są z cukru. Od razu wam to mówię.
Nie, nie jest to cukrowe. Tam masz chusteczkę.
Nie.
Nieładnie pachnie, niestety.
Nie. No właśnie, mi się kojarzą te kosmetyki Balea z takim zapachem. Jakoś tak ja nie jestem nigdy do nich przekonana.
Naprawdę? Kurczę, ale musiałabyś latem iść do, do D M-u, wiesz?
Może, no właśnie może, właśnie tak wiesz, sezonowo.
Naprawdę. Latem, jak będziecie, nie wiem, kiedyś jechać do Włoch, czy gdzieś tam do, do Niemiec, czy do Austrii, nie wiem, gdzie będziecie jechać, czy do Chorwacji, wstąpcie sobie do tego...
Mhm. Tam gdzie jest.
Słucham?
Tam gdzie jest, no.
Tam, gdzie jest, zobacz po prostu na mapie i sobie kup te właśnie wakacyjne, bo to są fajne zapachy, takie tropikalne, naprawdę.
Mi się one kojarzą z takimi właśnie sztucznymi, jakimiś dziwnymi.
Kurczę, może zależy jak trafisz. Piętnastka jest tu i mam coś znowu zwiniętego. I jest to, kochani, It's Magical Time, e, peeling do twarzy. Peeling efekt. Można też stosować do ciała.
Szesnastka. It's a magical time.
Hand.
Tak, do rąk.
Ja od razu otworzę siedemnastkę.
To otwórz. Tu jest napisane Just another magic Monday.
Jak tu już trzymasz? A to do stóp peeling. A tu jest napisane Put your happy feet on, on und schenke deine Füße spa momente, coś tam.
Super.
Okej. Okay. To jest peeling do stóp. Trochę mała pojemność jak na peeling do stóp, powiem ci, że no nie wiem, ja zużywam dużo takiego peelingu.
Jak ktoś ma dużą stopę, to na jedną stopę.
Ja mam dużo. No właśnie, <laughs> no tak.
Tak? Wiecie, na przykład i jest.
Szukaj osiemnastki.
Proszę bardzo.
O!
Body lotion, coś czego ja nie lubię.
Lotion. Body lotion.
Zaraz będzie jakiś zapach, który ci nie odpowiada pewnie.
No nie, znaczy nie jest złe, ale ja cały czas czuję takie sztuczne coś i to mnie bardzo przeszkadza.
Nie wiem. No jest taki nie do końca.
Ja tego bardzo nie lubię w kosmetykach. Nie lubię, nie wiem, takiego jedzenia, takich soków pić, wiśniowych, takich z takim posmakiem, tak?
Takich, takich nektarów.
I tego w kosmetykach też nie lubię.
Dziewiętnastka to jest e, micelarna woda. Micellar Wasser.
Bo dla mnie zapach to jest podstawa.
No tak. Ten jakoś tak delikatnie pachnie, ale mała pojemność. Znowu w tym, e, w tym Rossmannie były większe.
Malutka.
Mhm.
Gubiłam się, jestem gapa.
Dwudziestkę teraz szukaj.
Już?
No, ja już dziewiętnastkę otwieram. U, coś dużego.
Oj, przepraszam.
<laughs> Znowu sól.
Aha.
Znowu sól.
Tak, to jest sól do kąpieli.
Okej. dwadzieścia jeden. I mam też jakiś... Uuu, to jest fajne.
O, to jest fajne. O, ale fajne.
To jest do ogrzewania rąk? Czy to jest to do chłodzenia oczu?
Wydaje mi się, że to jest do chłodzenia.
Tak, na oczy, na chłodzenie oczu. Fajne to jest. Super.
Bardzo fajne.
Super.
Dwa, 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 dwa.
Masz. To ja otwieram dwadzieścia trzy.
Miałam telefon, proszę bardzo.
I mam dusz krem Magical Time, który pewnie ci się nie podoba <laughs> zapach. Ej, ten pachnie jeszcze inaczej. Takim yy, kakao. Nieładnie? Mi się podoba.
Jezu, jak starą skarpetą pomieszaną z delicją szampańską o smaku pomarańczowym.
Mi się podoba ten zapach. Nie wiem, chyba jesteś jedyną osobą na świecie, która nie lubi Balea.
No właśnie, wiecie co? Chyba tak.
Dobra, zobaczmy, co Balea przygotowało w ostatnim okienku.
Wszyscy lubią balea. Oj, przepraszam.
Uuu, chyba mydło. Co to było? Badesz! Nie, coś innego. Co to jest Badestern? Coś do kąpieli. A, gwiazdka.
No ale taka mała?
Trzymaj. No, wyciągaj ją.
Wyciągnąć?
Wydaje mi się, tak, wydaje mi się, że...
Ale to użyjesz ją dzisiaj?
A ty użyjesz. Bo ty ją wyciągnęłaś.
Ładnie pachnie. Pierwszy raz coś ładnie pachnie.
Nie wiem.
<laughs> Tak, widzicie?
Jakoś tak cytrusowo, trochę dziwnie. Tak, taka sztuczna truskawka cytrusowa, nie wiem. Podoba ci się ten zapach?
No, ale bardziej niż jakiś ten delicjowo-skarpetowy zapach.
Mamy zupełnie inny gust.
Znaczy, no ja nie jestem fanką balei i wiem, że się narażę wielu osobom, wielu, <laughs> kochani, ale zdecydowanie wolę Isanę.
Nie, dlaczego? No każdy ma inny gust, wiecie. Tak?
Zapachy, tak, takie są dla mnie kobiece delikatne.
Tak.
Te zapachy zupełnie mi się nie podobają, jeżeli chodzi o moją opinię, ale mm, wiem, że wiele osób lubi balea i są do użytku. Natomiast ty mówisz, że są małe pojemności i ty na czym się zawiodłaś?
Tak. Męski kalendarz był, zdecydowanie były większe pojemności, były wypasione e, i byliśmy w szoku z Darkiem, że tam były też edycje świąteczne, ale męskie, więc to się rzadko zdarza, żeby robili pod facetów specjalną edycję świąteczną.
Mhm. Mhm. Tak.
E, I były bardzo fajne zapachy, cynamonowe, jakieś tam takie leśne, ale nie były sztuczne. <laughs> No już nic nie mówię przy tobie, bo ty masz w ogóle inny gust.
Nie, <laughs> ale słuchaj, nie to dlaczego? Ja na przykład sobie nie wyobrażam tego, że ktoś może nie lubić ogórka.
W kosmetykach zapachu, bo Karola nie lubi.
Ja nienawidzę. I, i arbuza.
Albo na przykład, że ktoś może pączków nie lubić. To są dwie osoby, które ja znam w moim życiu, Karolina i moja córka, które nie lubią pączków.
Bo ja się z twoją córką super dogaduję i właśnie my nie lubimy pączków.
Ja nie wiem. Tak. Nie wiem, jak to jest możliwe. Pączuś, Jezus Maria. A jakbyśmy były w Nowym Jorku? Jakiejś takiej, no na przykład
Donat? Donat jest najgorszy. Jeszcze polskiego pączka zjem. Może, ale donata w życiu.
z różanym takim nadzieniem pączek, taki prawdziwy polski pączek z takim lukrem i...
On tylko ładnie pachnie jak się ten, ale jak się...
O.
Nie, wolę drożdżówę.
Jezus, zjadłabym po prostu dziesięć takich pączków. Naprawdę.
Nie musisz o tym mówić, ja i tak nie...
Karola, bardzo dziękujemy.
Ja dziękuję.
Zapraszam Was serdecznie na kanał Karoliny, na kanał włosowy, bo tam będą fryzury, które Karolina mi robiła i dwa razy jak mi pisaliście, że mam fajną fryzurę, to te dwa razy robiłam ją <laughs> Karolina. A Karolina mi też bardzo inspiruje do zrobienia sobie czegoś. Widzieliście tam we vlogmasach, że raz sobie tam upięłam i tak dalej, także kombinuję dzięki Karolinie, także zapraszam Was do, do niej na kanał włosowy, na kanał stylizacji, na kanał vlogowy, to wszystko Wam podlinkuję do Hej Łobuzy, bo też Karola nagrywa vlogmasy.
Dobrze, kombinuj. Już kończymy.
Także jest od pyty filmów u Karoliny i każdy znajdzie coś dla siebie. Kochani, za oglądanie.
Dziękujemy bardzo.
Dajcie znać, co Wam się podobało, hit czy kit i dajcie znać, kiedy macie urodziny właśnie.
Co sądziliście o tym kalendarzu? Tak.
Którego?
Którego macie we urodziny? Może jest to jakiś strzelec?
Mmm.
A ty jest jakiś jest to znak?
Skorpion.
Nie wierzę w to, że jesteś skorpionem, jak moja siostra i jak Darek.
Tak.
<laughs> No.
Tak? I Krzysiek też jest skorpion, mój mąż.
Red, jak wy żyjecie ze sobą?
Moja mama, mój tata był skorpion.
Dwa skorpiony. Red, same skorpiony, ale rodzina, jesteście bardzo charakterni, bardzo.
Jest gorąco. <laughs> Ale wszyscy mówią, że ja nie jestem typem skorpiona, oprócz mojego męża.
Ty jesteś taki trochę strzelec, mi się wydaje.
On mi mówi, że totalny skorpion, ale tylko on tak mówi, że jestem totalnym skorpionem.
Wydaje mi się, że ty jesteś jak strzelec. Zaczęłyśmy gadać o astrologii.
Tak, słuchajcie, dajcie znać, kiedy macie urodziny i spod jakiego jesteście znaku i jak wam się podobał ten kalendarz. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia, pa pa, hej!
Cześć! <laughs> Pa!